Witam widzów w kolejnym odcinku na moim kanale, ja jestem Maxim i ostatnio w sobotę wyszedł nowy sezon w Piggy, sezon ósmy. I tak jak w przypadku innych sezonów, można w nim znaleźć między innymi dekoracje do build moda, alternatywne skiny do postaci oraz to, co chyba najciekawsze i najbardziej wszystkich interesuje, to oczywiście nowe postacie lub jak to woli to nazywać, nowe skiny. Jednakże tak jak w przypadku poprzedniego sezonu, czyli Paranormal Pigmas, tutaj również, aby ukończyć cały sezon, trzeba spędzić około dwanaście godzin w grze. I najlepszym sposobem na to, aby szybko wbić sezon, jest oczywiście zostawienie nocki w Piggy. Jednak wiadomo, nie każdy sobie może na to pozwolić, a już tym bardziej, aby zostawić odpalony komputer na dwanaście godzin. Jednakże jest sposób na to, aby ten czas sobie trochę skrócić, a mianowicie grając w Piggy i przechodząc mapy. Otóż pewnie wielu z was wie, aczkolwiek są też jakieś nowe osoby w Piggy, które o tym nie wiedzą, a mianowicie za każdym razem jak użyjecie jakiś item lub uciekniecie z mapy, skracacie sobie czas potrzebny do ukończenia karnetu. Tylko jest mały tyci problem. Otóż każda mapa w Piggy w pewnym sensie ma poziom trudności i w zależności od tego, jaki ma poziom trudności, za użycie przedmiotu oraz za ucieczkę skraca się inna ilość czasu. Dlatego w tym odcinku powiem wam, o ile możecie sobie skrócić czas w każdej mapie z Piggy oraz jaka mapa jest najlepsza do farmienia, a na jakiej się totalnie nie opłaca tego robić, abyście wy sami nie musieli tego sprawdzać. Zatem bez zbędnego przedłużania lecimy z odcinkiem. Zatem zaczynając od chaptera pierwszego House, za każde użycie wszystkich itemów czas skraca się o dwie minuty i dwadzieścia sekund. Za ucieczkę czas skraca się o cztery minuty. Zatem łącznie na House'ie czas skraca się o sześć minut i dwadzieścia sekund. Na chapterze drugim Station za łączne użycie wszystkich itemów czas skraca się również o dwie minuty i dwadzieścia sekund. Za ucieczkę, tak jak w przypadku House'a, czas skraca się o cztery minuty. Zatem łącznie czas również skraca się o sześć minut i dwadzieścia sekund. W przypadku galerii jest już pewna różnica. Otóż za łączne użycie wszystkich itemów czas skraca się o minutę i pięćdziesiąt dwie sekundy. Natomiast za ucieczkę czas skraca się o trzy minuty. Zatem łącznie czas skraca się o cztery minuty i pięćdziesiąt dwie sekundy. Na chapterze czwartym Forest za łączne użycie wszystkich itemów czas skraca się o dwie minuty i dwadzieścia sekund, tak samo jak w przypadku chapteru pierwszego i drugiego. Za ucieczkę czas skraca się o cztery minuty, czyli również tak samo jak w przypadku chapteru pierwszego i drugiego. I łącznie czas skraca się o sześć minut i dwadzieścia sekund. W przypadku chaptera piątego School jest tak samo, czyli za łączne użycie itemów czas skraca się o dwie minuty i dwadzieścia sekund, za ucieczkę o cztery minuty, a łącznie sześć minut i dwadzieścia sekund. W przypadku Hospitala za łączne użycie wszystkich itemów czas skraca się o aż trzy minuty, za ucieczkę o aż pięć minut, czyli łącznie czas skraca się o osiem minut. W przypadku metra za użycie wszystkich itemów czas skraca się o dwie minuty i dwadzieścia sekund, za ucieczkę o cztery minuty, a łącznie o sześć minut i dwadzieścia sekund. Przy karnawale za łączne użycie wszystkich itemów czas skraca się tylko o jedną minutę i czterdzieści pięć sekund, a za ucieczkę o tylko trzy minuty. Zatem łącznie daje nam to cztery minuty i czterdzieści pięć sekund. W przypadku chaptera dziewiątego City za łączne użycie wszystkich itemów czas skraca się o dwie minuty i trzydzieści sześć sekund, za ucieczkę o pięć minut, a łącznie siedem minut i trzydzieści sześć sekund. Na chapterze dziesiątym Mall za łączne użycie wszystkich przedmiotów czas skraca się o dwie minuty i pięćdziesiąt sekund, za ucieczkę o cztery minuty, a łącznie o sześć minut i pięćdziesiąt sekund. Na chapterze jedenastym Outpost za łączne użycie wszystkich itemów czas skraca się o dwie minuty i dziesięć sekund, za ucieczkę o cztery minuty, a łącznie daje nam to sześć minut i dziesięć sekund. Przechodzimy teraz do planta i tutaj za użycie wszystkich itemów czas skraca się o aż trzy minuty i czterdzieści osiem sekund, za ucieczkę o pięć minut i łącznie daje nam to aż osiem minut i czterdzieści osiem sekund. Daję tutaj również bonusowe chaptery, więc w przypadku Book jeden mamy Distorted Memory i tutaj za łączne użycie wszystkich przedmiotów czas skraca się o dwie minuty i czterdzieści sekund, za ucieczkę o cztery minuty i łącznie daje nam to sześć minut i czterdzieści sekund. Przechodzimy do Book dwa i tutaj w przypadku alejek za użycie wszystkich przedmiotów czas skraca się o dwie minuty i dziesięć sekund, za ucieczkę czas skraca się o cztery minuty i łącznie daje to sześć minut i dziesięć sekund. Na chapterze drugim Store za łączne użycie przedmiotów czas skraca się o minutę i czterdzieści sekund, za ucieczkę o cztery minuty, a łącznie czas skraca się o pięć minut i czterdzieści sekund. W przypadku chaptera trzeciego Rafinerii za łączne użycie wszystkich przedmiotów czas skraca się o trzy minuty i dwanaście sekund, za ucieczkę o pięć minut, a łącznie osiem minut i dwanaście sekund. Na chapterze czwartym Safe Place za łączne użycie wszystkich przedmiotów czas skraca się o trzy minuty i dwanaście sekund, za ucieczkę o pięć minut, a łącznie daje to osiem minut i dwanaście sekund, czyli tyle samo co w przypadku rafinerii. Przechodzimy do chaptera piątego Sewers i tutaj za łączne użycie wszystkich przedmiotów czas skraca się o dwie minuty i czterdzieści sekund, za ucieczkę skraca się o cztery minuty, a łącznie sześć minut i dwadzieścia sekund. Na Factory za łączne użycie wszystkich przedmiotów czas skraca się o dwie minuty i trzydzieści sekund, za ucieczkę o cztery minuty, a łącznie daje nam to dwie minuty i trzydzieści sekund. Na chapterze siódmym Docks za łączne użycie wszystkich przedmiotów czas skraca się o dwie minuty i dziesięć sekund, za ucieczkę o cztery minuty i łącznie daje to sześć minut i dziesięć sekund. Na chapterze ósmym Ship za łączne użycie wszystkich przedmiotów czas skraca się o minutę i trzydzieści sekund, za ucieczkę cztery minuty i łącznie jest to pięć minut i trzydzieści sekund. Przechodzimy do chaptera dziewiątego Port i tutaj za użycie wszystkich przedmiotów czas skraca się o dwie minuty, za ucieczkę o pięć minut i łącznie jest to siedem minut. Na chapterze dziesiątym Temple za użycie wszystkich przedmiotów czas skraca się o dwie minuty i dwadzieścia cztery sekundy, za ucieczkę pięć minut, a łącznie jest to siedem minut i dwadzieścia cztery sekundy. Przechodzimy do chaptera jedenastego Camp i tutaj za użycie wszystkich przedmiotów czas skraca się o dwie minuty i dziesięć sekund, za ucieczkę o cztery minuty i łącznie jest to sześć minut i dziesięć sekund. Przechodzimy do ostatniego chaptera Book dwa, czyli Lab i tutaj za łączne użycie wszystkich przedmiotów czas skraca się o dwie minuty i czterdzieści osiem sekund, za ucieczkę o pięć minut, a łącznie jest to siedem minut i czterdzieści osiem sekund. Przechodzimy do bonusowych chapterów Book dwa i tutaj w przypadku Heista za łączne użycie wszystkich przedmiotów czas skraca się o minutę i trzydzieści sekund, za ucieczkę o cztery minuty i łącznie jest to pięć minut i trzydzieści sekund. Na chapterze Destruction za łączne użycie wszystkich przedmiotów czas skraca się o dwie minuty, za ucieczkę cztery minuty i łącznie jest to sześć minut. I przechodzimy już do ostatniego chaptera, czyli Mansion i tutaj za użycie wszystkich przedmiotów czas skraca się o minutę i czterdzieści sekund, Za ucieczkę cztery minuty i łącznie jest to pięć minut i czterdzieści sekund. Zatem to były statystyki wszystkich map, jeśli chodzi o skracanie czasu, a zatem teraz przechodzimy do uszeregowania map od najmniejszego do największego czasu. Zatem na miejscu siedemnastym, myślę, że nikogo to nie zdziwi, jest najłatwiejszy chapter w całej grze, czyli Karnawał, z czasem cztery minuty i czterdzieści pięć sekund. Na miejscu szesnastym o siedem sekund więcej uplasowała się Galeria z czasem cztery minuty i pięćdziesiąt dwie sekundy. Na miejscu piętnastym mamy Ex aequo Ship oraz Heist z czasem pięć minut i trzydzieści sekund. Na miejscu czternastym jest ex aequo Store oraz Mansion z czasem pięć minut i czterdzieści sekund. Przechodzimy do miejsca trzynastego i tutaj jest chapter Destruction z czasem sześciu minut. Na miejscu dwunastym jest ex aequo Outpost, Alleys, Port oraz Camp z czasem sześć minut i dziesięć sekund. Na miejscu jedenastym jest ex aequo House, Station, Forest, School, Metro oraz Sewers z czasem sześciu minut i dwudziestu sekund, czyli czasem, który najczęściej występował. Na miejscu dziesiątym z czasem sześciu minut i trzydziestu sekund jest Factory. Na miejscu dziewiątym uplasowało się Distorted Memory z czasem sześciu minut i czterdziestu sekund. Na miejscu ósmym jest Mall z czasem sześciu minut i pięćdziesięciu sekund. Na miejscu siódmym jest chapter Docks, który ma siedem minut. Na miejscu szóstym jest chapter Temple z czasem siedem minut i dwadzieścia cztery sekundy. Na miejscu piątym jest chapter City z czasem siedem minut i trzydzieści sześć sekund. Na miejscu czwartym jest chapter Lab i szczerze myślałem, że on będzie na przykład na drugim miejscu, a się zaskoczyłem, gdyż jest on tylko na miejscu czwartym i jego czas wynosi siedem minut i czterdzieści osiem sekund. Na miejscu trzecim jest chapter Hospital z czasem osiem minut. Na miejscu drugim jest ex aequo Rafineria oraz Safe Place z czasem osiem minut i dwunastu sekund. I na miejscu pierwszym jest chapter Plant z czasem osiem minut i czterdzieści osiem sekund. Zatem podsumowując, najlepszym chapterem do wbijania karnetu jest chapter dwunasty Plant, a najsłabszym jest chapter ósmy Karnawał. Zatem w tym odcinku to by było na tyle. Jeśli wam się przydał oraz wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, suba na kanale, a ja się będę z wami żegnał i widzimy się w następnych odcinkach. Do zobaczenia.